Jeśli jesteś na etapie poszukiwań inspiracji do zmian w życiu, wysłuchaj mnie. Moje życie podzieliłabym na dwa etapy. Pierwszy etap to czas pracy w korporacjach. Ciągłe poczucie stresu, lęku przed zwolnieniem i brakiem satysfakcji z wynagrodzenia. Drugi etap to czas diametralnie inny, kiedy zaczęłam spełniać się zawodowo i finansowo jako niezależny partner biznesowy. Ze zmianami jest tak, że potrzebny jest jakiś impuls i osoba wspierająca. W moim przypadku też tak było. Podjęłam decyzję mimo nieukrywanego lęku przed nowym i obawami, czy poradzę sobie w tej nowej rzeczywistości. A rzeczywistość okazała się dużo atrakcyjniejsza, niż mogłam sobie wymarzyć. Dzisiaj jestem czołowym liderem w firmie Forever Living Products. To największy producent produktów aloesowych na świecie, działający od 1978 roku w ponad 160 krajach. W mojej grupie jest ponad 50 menadżerów, a ich zespoły stale się rozwijają. Za swoją pracę otrzymuję satysfakcjonujące wynagrodzenie, dzięki któremu mogę spełniać swoje życiowe marzenia. Dodatkowo realizując programy motywacyjne co roku, otrzymuję duże premie oraz biorę udział w konferencjach organizowanych w najpiękniejszych miejscach na świecie. To doświadczenie nauczyło mnie, że kiedy człowiek weźmie odpowiedzialność za swoje życie i nie boi się zmian, wszystko jest możliwe. Wiem, że trudno w to uwierzyć na początku swojej drogi do zmian, ale dziś jestem przekonana, że nie jest to tylko slogan. Wiem również, że i Ty możesz tego doświadczyć. Nazywam się Monika Walkiewicz. Jestem liderem Forever. Jeśli Ciebie zainteresowałam, skontaktuj się ze mną.